Witam bardzo serdecznie, z tej strony Szeregowy Triser, a to kolejny odcinek Beat Cops. Dziś lecimy sobie z trzecim dniem, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Dobra. Stare koranki? Koronki. Dobra, co tu jest? Yy, Okej, tutaj się przywitamy, powiemy sobie dobry, jak wczorajsze ruchanko. Wciąż będzie dłuższe od twojego. O Jezu. Dobra robota, Kelly. Wybrałeś normę mandatową. W dodatku poprawnie. Normy na dzisiaj? pięć mandatów za opony. O kurde. Okej. Tępimy drobne przestępstwa. Mhm. Kurwa, nie zdążyłem tam przeczytać. O kurwa. O, tu już szybko było, szybciutko to poszło. Dobra, zobaczymy, co ma do powiedzenia. Kelly, pamiętaj, mam cię na oku. Jasne, szefie. Mm, kurde, jakiś cięty na nas. Cortez, znasz ho Hollow z pięćdziesiątej dziewiątej? No, znam. On też mówi, że cię zna. No i co z tego? Masz mu oddać trzysta dolarów. A to nie znam. Dobra, słyszeliście? O czym? Przyjechał do nas jakiś Rusek. Milicjant w ra- o! Ramach wymiany kulturowej chyba. Fajne dupy na rejonie? Tak jak wszędzie. To racja, to racja. Ej, słuchajcie, co jest Macb, e, M, Macby? O kurde. Co? W życiu w łapę nie brałem, kurwa. Co to ma być? Jakieś durne podejrzenia. Zajebiście. Nie wiem, jak mogłem żyć inaczej. Mogę już umierać spełniony. Mądrala. Co za... A taki cwany był na początku. Dobra, lecimy, nie będziemy się tu zastanawiać. Zobaczmy, co tutaj ulica dla nas dzisiaj ma. <laughs> O, jacy milutcy są. O, ja wam dam kiedyś, zapierdolę was. Czekolada czy pasta? Czarne czy białe? Mmm. Nie, no, ale podobno spaghetti z czekoladą nie jest takie złe.
Kurde. A ten czarny chce gadać, już nawet wiem, czego od nas chce. Yy, Jest sprawa, planujemy dziś grubszą akcję. Zakręci się tu paru naszych ludzi, rozejrzą się po sklepach za drobiazgami. Dajemy. <laughs> Pojebało chyba. Co za debil, za dwadzieścia pięć dolarów? A, są okej. Dobra. Dobra, tym razem musimy szybko, yy, szybko przelecieć, yy, w sensie tutaj, bo na pewno, na pewno pójdziemy do Włochów. Na pewno pójdziemy do Włochów, bo mnie strasznie ciekawi, co ci Włosi tam robią. Kurde, ma jedną oponę, nie tylko. Te z przodu. Dobra, mandat mu dam, no nie ma okej. O kurde, co za kutas. Dobra, pójdziemy do tych, tam będę z Włochami bardziej trzymał. E, szczerze mówiąc, mi się wydaje lepszą a, i, i, alternatywą. Nie robię takiego zamieszania jak czarni. E, wystaw mandat, zaparkowanie i ogumienie. Dobra. Tutaj to, o, tak jak mówiłem. O skradzionym śmianochowie pod kościołem. Zwierzę zadania miejsca, które się piekłem. Dobra, pogadamy sobie tutaj z Włochem. Tak? Wygląda na, pan na kogoś zainteresowanego, zorientowanego w okolicy. Czy mogę pomóc? Chciałbym pogadać o ostatniej strzelaninie. A, te zwierzęta. Słyszał pan coś ciekawego? Być może, ale słabo jeszcze się znamy. Proszę pomóc naszej włoskiej społeczności, będziemy potrafili się odwdzięczyć. Myślę, że Louis ma już coś dla pana. Zapraszam do środka. Dobra. Ach, dobra, sprawdzę, o co chodzi. Parkujemy tutaj taki pa paroch. O czwartej się pojawia. pięćdziesiąt? Kurde, nie wiem. No dobra, dam mu ten jeden mandat. Może z Wło- Włochami będzie lepiej. Wydaje mi się być bardziej cywilizowani, pomimo tego, jacy są. Dobra, ruszmy się tutaj.
Może akurat będzie mu za coś wystawić ten mandat. Dobra, co tu się wydarzyło? Posterunkowy Kelly, co się stało? Auto ukradli. Czym, y, czyje było to auto? Tej pani, nie moje na szczęście. Kto dokonał kradzieży? No kto? Złodzieje. <laughs> Ile sprawców pan zauważył? Nie wiem, kilku. Może ich pan opisać? Normalni czarni. A. Jakieś znaki szczególne? Byli czarni. <laughs> To raczej nic szczególnego. Dobra, zobaczmy, co tam mam do powiedzenia. Kurde. Dobra, zobaczymy. Aha. On pewnie pomaga czarnej społeczności po prostu. Znowu nie, no tylko nie oni. O co chodzi? Nasz ziomek zgubił klamkę w zaułku obok knajpy makaroniarzy. To kompletny idiota, ale nie chcemy się tam kręcić. Byłoby dobrze, gdyby ktoś ją znalazł i przyniósł do Lombardu. Nie no dobra, wezmę, znajdę tylko dlatego, żeby dzieci tamtego nie wzięły. Będę takim, wiecie, neutralnym gliną starał się być. Choć żałuję, że wziąłem to zlecenie od Włochów. Dobra, robimy opony, nie chce mi się mandatu wystawiać za ten. Za parkowanie. Muszę pamiętać, że o tej czwartej tam będzie ten samochód. O, dobra. No tutaj opony takie dość są. Kurde. Wystaw, kurde, nie ma. Ogumienie, tak. Nie. <laughs> A niech spada, głupia pizda. Dobra, sprawdź. Dobra. Tu jest ok. Dobra, lecimy z oponkami. Dobra, po-, polecimy trochę dalej. W którym to zaułku mówili? A nie, koło makaroniarzy, dobra.
Dobra, tu nawet jest... W jakiej inwazji? Kosmitów? No tak, bo oni będą tu akcję jakąś szykowali. No to normalne. Tak? Od senatora. Co za pierdolony frajer. Ej, jakby mógł... Dobra, jest. Dobra, oddam. Bo to sobie poprawię z nimi relacje. A myślę, że jednak być neutralnym bardziej, czy mniej. Nie chcę tu takiego kozaka też zgrywać. Sprawdźmy sobie. Ach, pizda jedna. Dobra, tutaj, tutaj lecimy. Dawać mi te opony, ja pierdzielę, nie ma nic. O, jest, jeszcze jedna. Będzie jeszcze jedna zużyta, tak? Nie, dobra, nie wystawię za jedną. Nie chcę kary dostać. Dobra, odniosę im tego gnata. O, gang piętnaście. Dużo tych punktów, piętnaście za, za ten? Dobra, sprawdźmy sobie ten furgon. No, sprawdzaj Kelly Kelly. Jest! Dobra, mamy kolejny mandat. To mi wystarczy w zupełności. Tylko problem jest taki, że yy, nie widzę tego tutaj. Wiecie, bo parkometr widać, że jest przekroczony. Tylko problem jest taki, że nie widzę, czy gumy są ok. To, to chyba po śladach się sprawdzało. Tak, patrzcie, te są nie ok. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko! Jest, jest, jest. Dawaj, chodź tu. Jest, mamy go, mamy go. Bierzemy lamusa. Nie wiem, może przejdziemy się do Adamskiego czy coś. Albo hot doga sobie weźmiemy. To nie jest głupi pomysł w ogóle. pięć po sześć dwa jeden.
Dobra. Kupię sobie tego hot doga. Yy, to było ile? sześć dwa jeden, tak? Dobra, tutaj nie będziemy się bawić w takie rzeczy. To chyba się w tę stronę szło, tak? sześć, sześć dwa jeden, tak. I pięć. Dobra, tu ktoś jest. Dzień dobry, posterunkowy na służbie. Oczywiście, w czym mogę pomóc? Mógłby pan dla pana małą ofertę. Mam spotkanie po trzy, sześć dwa trzy. Ma hasło brzmi Quattro Stagoni? Co? Dobra, sześć dwa jeden najpierw, piątka, bo tu jest morderstwo. Kto tam? Szczekanie psa. Tu posterunkowy Kelly, może pan uciszyć psa? <laughs> Pan z pani Security. Nie słyszałem nazwiska. Bardzo dobrze schudł od ostatniego razu. O co tu chodzi, kurwa? O matko, fuj. O co kurde chodzi? Jakiej? Dobrze panu o czym... Może pan już go ściągnąć za moje nogi. Potrzebuję pomocy w zakupach. O matko święta. dziewięćdziesiąt jeden lat. Jej wnuk jest wysoko postawiony w policji. Kumple komendanty. Och Boże. No dobra, niech będzie. Zobaczmy.
Poczekajcie. sześć dwa trzy. Herman Klamach. Dobra, pogadamy sobie z nim. He, he, he. Nie ma tu nikogo takiego. Nie, to jest ten? sześć, dwa... Aha, tu. Yy... Dobra, jest. Zobaczmy, o co chodzi. Hmm? O co chodzi? Nie, no... Nie, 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 nie mamy czasu na to. My jesteśmy porządnymi oficerami. Wietnam, a jakże? Marines? U S M C, piąta dywizja. Proszę, kurde. Dobra. Zobaczmy, co tam chce Brudas. No. Dobrze zrobił. Wystaw mandnie. Gangi planują kraść dwa różowe, cztery z jabłkiem i galaretką, sześć sezamowych. Kup pączki dla pani. Dobra, pamiętajcie, dwa różowe, cztery z jabłkiem i galaretką, sześć sezamowych. Ja pierdzielę. Jak ja to mam zapamiętać? Kurde. Nie pamiętam. Dobra, cztery.
Pięć. Sześć. Ja cię pierdzielę. <laughs> Dobra, widzę, że tutaj jakieś... Dobra, szybko, lecimy. Adamski. Adamski, jeszcze potem musimy ten mandat wystawić. Kurde, ale to ciężko jest wszystko wyrobić tutaj. Najwyżej się z mafiami nie dogadamy. Dobra, czekamy sobie na samochód. Tu już widzę, że ten ma coś z oponami nie tak. Dobra, idziemy jej tę galaretkę zanieść, bo dostanę kota. Tu było sześć dwa jeden, dobra. Yy, pani, pani, pani. Piątka? Moment, bo nie pamiętam. Tak, dokładnie. Wróciłem z pączkami. Tak, oczywiście, to jest cała pączka. O Boże. O matko, fuj. O nie. <laughs> O Boże, bo zwymiotuję zaraz. O matko. O kurwa. <laughs> O matko, nie. O kuźwa.
Biedny pies. Dobra, idziemy te mandaty. O, dobra, ten ma koła. I patrzcie. Opony nie będą ok, widzicie? Dobra, to wystarczy, żeby s-, y, mandat wystawić. Okej. Szybko, szybko. Dobra, zastanawiam się, czy wykonać to dla tych po tej mafii. Wydaje mi się, żeby lepiej jednak tego nie robić. Lepiej olać to zadanie, to nic dobrego z tego nie będzie. <laughs> O Boże, o kurde. Poczekajcie. Yy, mafia mamy pięć, gangi piętnaście, znaczy dziewięć. To mógłbym teoretycznie zrobić sobie tam problemy z policją. Dużo nie stracę. Bo to jest ten samochód. A to co to jest? <laughs> Jaki? Nie no, podziękuję, nie potrzebuję żadnego syfa. Kuźwa. Nie mam mu za co mandatu pytać. Dobra, poczekamy, zobaczymy, co zrobi. Tu coś jest. O Boże. Kurde, nie wiem, czy dać ten mandat, czy nie. Dobra, dam. Najwyżej stracę, albo poczekam. Albo dobra. Dam zaparkowanie. <laughs> Cichy chód. Kurde, nie.
Źle zrobiłem. Źle zrobiłem. Kurde, mogłem sobie to odpuścić. Mogłem tego w ogóle nie przyjmować. No dobra, no. Sprawdźmy sobie, co tu się jeszcze dzieje. Hmm, wszystkie rzeczy mamy wykonane. Aha, to już takie nie są ok, patrzcie. To już też powinniśmy zgłaszać te takie przyciemnione. Dobra, ważne, że też pieniądze mamy na alimenty. Dobra, idziemy. O, zobaczmy, czy ten ma coś z oponami nie tak. Okej. Nie okej. Dobra, to mi wystarczy. Mandat, ogumienie, wystawił. Pięknie. Aha. Dobra, sprawdźmy sobie tu jeszcze. Dobra, wystawimy sobie mandacik, żeby nie było. I udało się. Jakoś ten dzień przeżyliśmy. Policja minus dwa to nie tak źle. Gangi mamy cztery, mafia pięć. Wykonałeś normę mandatową siedemnaście. Jak żadnego nie zgłosił? Nie wystawiłem mandatu? Jak nie? Nie wiem, co tu się odjebało. Jakieś pojebane to jest. No, ale nic. To jest sprawa na kolejny odcinek. Yy, bardzo dziękuję za uwagę i życzę wam miłego dnia. Uważajcie, jak parkujecie. Kochani.